Ej. Jak nie masz siły, to nie ma kurwa życia. Taka prawda.
Ej. W głowie kurwa burza, w sercu jebana mgła. Nikt nie widzi, co się dzieje, tylko mówią wstawaj, graj. A ja wcale nie chcę grać, wcale nie chcę tu błyszczeć. Chciałbym zniknąć choć na chwilę, bez jebanych myśli w ciszę. Depresja to nie żarty, to nie moda i nie klasa. To jest ciężar jak jebana betonowa masa. Jak zasypiasz, boli, jak się budzisz, boli. Jak żyjesz, to udajesz, że cię kurwa nic nie goni. Jest ciemno, ciemno w głowie jak w piwnicy cicho, a serce krzyczy w tej chronicznej ciszy. Takie życie, każdy mówi, że to przejdzie, a jak wchodzisz w dół, to nikt cię kurwa nie weźmie.
Psychika jak kredyty, ciągle rośnie ten debet, a ty liczysz swoje siły, jakbyś kurwa był w tabelach. Ludzie pierdolą, będzie lepiej, trzymaj się, a jak prosisz o pomoc, to nagle nie ma gdzie. Tu nie chodzi o ból fizyczny, tylko o tą pierdoloną pustkę, co ci siedzi między żebrami i robi z ciebie trupa ludzkiego. Nawet światło w oknie jest kurwa za mocne, bo jak patrzysz na życie, to robi się jeszcze nocniej.
I jest ciemno, ciemno, ciemno w głowie jak w piwnicy cicho, a serce krzyczy w tej chronicznej ciszy. Takie życie, każdy mówi, że to przejdzie, a jak wchodzisz w dół, to nikt cię kurwa nie weźmie.
Depresja to nie smutek, to jebana mieszanka. To brak siły, brak sensu i ta dziwna chujowa tęsknota do niczego. No.
Każdy walczy po swojemu, każdy ma swoją ranę. Jedni piją, drudzy ćpają, trzeci wchodzą w grube plany. Ale problem jest ten sam, głowa robi z ciebie wraka. I choć wyglądasz jak człowiek, to w środku pusta paka. Na ulicy nikt nie pyta, jak się czujesz, co cię żre. Tu jest tempo, tu jest bitwa, tu jest stres i pierdolony sen. A jak padniesz kurwa nisko, nie ma już powrotu. Możesz tylko wstać i walczyć albo zamknąć się w ciemnotu.
Nie ma happy endów, nie ma magii w tym temacie. Jak masz ciemno, to masz ciemno, nikt cię kurwa nie uratuje za ciebie. Bitownia to jest życie, a nie jebana bajka.
To nikt cię kurwa nie weźmie.